Siema, dzisiaj pierwszy odcinek jakiejś serii, której jeszcze nie nazwałem. Ostatnio Aniulka wyszukiwała miejsca, bo to ciężko nazwać atrakcjami, w pobliżu, właściwie w, na Dolnym Śląsku, w których jest coś, co warto zobaczyć, a jednocześnie nie jest to takie znane. Tej serii będzie przyświecał cel, żeby zwiedzić jak, zobaczyć jak najwięcej, a zapłacić jak najmniej. <laughs> Zobaczymy, jak to się uda, ale już widzę, że jest wieża widokowa. Oczywiście seria będzie tworzona z myślą o tym, żeby do każdej lokalizacji dać wam jakiś link, może namiary na G P S a, w zależności jak to będzie, tak żebyście mogli sobie sami takie stałe trasy ustalać. A ja wam tylko krótko z każdej rzeczy zrobię takie po prostu co, czy warto tam wejść, czy nie warto wejść. Nawet nie wiem, czy będę o tym mówił, po prostu wrzucę jakieś urywki. Tak więc myślę, że seria będzie fajna. Będę się starał być taki pragmatyczny. Tak więc jakieś tam... Jakieś tam właśnie tak jak tutaj. Czy tutaj jest wjazd na wieżę widokową, czy tylko na zbiornik, czy jedziemy dalej?
You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're in the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, but you got it all. When you fall, get up, oh, oh. And if you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, hey, hey. Waka, waka, hey, hey. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Jesteśmy w miejscowości, do której jechaliśmy, ale że była po drodze, to wiedziałem, że ten zamek jest po drodze. Cholera. Kurczę, tam był zjazd. Ja pierdzielę, jak zwykle. Dalej jest Bolków, więc przy okazji możecie sobie zwiedzić Bolków. Ale jak, jak już mówiłem, nas interesują rzeczy mniej znane. Świny. Punkt widokowy. Chyba ktoś się uczy jeździć.
Powiem. Bardzo podobny wjazd jak na zamek Grodziec. Natomiast plusem jest to, że <laughs> jest po prostu w cieniu. Fajna brama. Nie jesteśmy sami.
Wow, fajne.
No.
Fajne, fajne.
Bajer, bajer straszny. Tutaj zobacz, jak to wygląda.
It was a beautiful day, sun beat down. I had the radio on, I was driving.
Się przytuliło.
No.
Words like violence break the silence, come crashing in into my little world. Painful to me, pierce right through me. Can't you understand? Oh, my little girl. All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms.
Co tu jest? Wiesz co? Jakaś... Jakaś baszta, wiesz? Fajnie. Klimatycznie. Czekaj. Jakby coś szło za tobą. Droga się skończyła. <laughs> Jadymy lasem. <laughs> Aniulka się męczy. Jakieś trzy kilometry maksymalnie, bo tyle pokazuje nam G P S. W ogóle dziwne, że nas poprowadził przez las. To niby jest droga, ale ona taka zasłana wiórami, tam przed chwilą było błoto. A jeszcze trzy kilometry. Przed chwilą było trzy i pół. E, rebelem by tu lepiej poszedł. Shadow z pasażerem to już nie, nie przelewki.
To w ogóle jest droga.
E, e, to jest dobre pytanie, czy to w ogóle jest droga? Tutaj niech się wypowiedzą widzowie, czy to jest <laughs> jeszcze droga. No znaków nie ma. Ostatni znak, jaki mijaliśmy, to było koniec miejscowości, koniec terenu zabudowanego.
Tą samą drogą będziesz wracał?
E, oby nie, ale... Nie wiem. No ale czy może być coś piękniejszego niż jechać motorem po lesie? Znaczy, nie mogę powiedzieć, że to jest po lesie. Po polnej drodze. Kwiaty pachną. Ptaki świerkają. No luz blues.
Łazieweczka do lasek.
<laughs> Ja nie pamiętam tekstu. Szła dzieweczka do laseczka, lasek był tuż, tuż. Hej, hej.
No to...
<laughs> Ja pierdzielę. I znowu asfalt. Ty. I my cały czas jesteśmy na drodze głównej z tego lasu, jak wyjechaliśmy. Ja pierdzielę. Prawie półtora kilometrowy odcinek lasu i główna? Dziwne. Bardzo dziwne. Zaskakujące. O, widać ruiny. Tak, tak, tym razem się nie pomylę.
Filipowski!
Co?
Kościół dzisiaj zaliczony.
I kościół zaliczony. <laughs>
Tą dróżką.
Kto? Co teraz?
No.
Też mi się tak wydaje. A skąd ty wiesz? Patrzyłaś na Google Maps?
Nie.
No ale kurczę, to wszystko jest ogrodzone. No prawie.
No trudno.
Nie.
Tyle drogi.
Koniec drogi. Okej, możesz zejść, Aniulka. No. Ała. Tata jak schodzi, to mnie musi zahaczyć. Aniulka. To grozi zawaleniem, ale przecież mam kask.
Co?
Mówię, to grozi zawaleniem, ale przecież mam kask. W kopalni też grozi zawaleniem, ale też ludzie wchodzą.
To jest ostatni podpunkt?
Nie tylko kościół jest zaniedbany i zniszczony, chylący się ku, rui, ku ruinie. Cmentarz też coraz mniej przypomina cmentarz, a raczej kupę kamieni. Nie wiem, nie widać, żeby chyba wykopano groby.
Ktoś odzyskuje chyba cegły. Albo nie, no chyba jest tutaj coś, są jakieś materiały. Ale groby są w strasznym stanie. <laughs> Ale ładny plecaczek. <laughs> Weźmiemy.
Who's gonna drive you home tonight?
Pani gdzie?
Podwiezie mnie pan?
No, fajną mam maszynę. <laughs> Czyli z powrotem ta sama droga, żeby nie było, droga główna. W prawo. Tak, to takie, to takie jest y, mylące, taki lepszy asfalcik tutaj, a on się zaraz kończy. I znowu będę jechał laskiem. O, teren zabudowany i zaraz zostaniemy wała.
Sunshine, sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine, sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger.
trzy, dwa, jeden i polna, i lasek. Skończyła się droga główna. Teraz wjeżdżamy na leśną autostradę. I tak przez półtora kilometra. A nawet trochę gorzej. <laughs> Prawie na wylocie. O, mój ślad. Jest, poszedł. Będę miał uwaloną błotem chłodnicę, ale co tam? Co tam, Shadow wszędzie wjedzie. Fakt, że nie szybko i niezbyt komfortowo, ale wszędzie.
Brama.
Ale brama.
I knew you were, you were gonna come to me. You are, you better choose carefully. I, I can't. Of anything, of anything, and everything. Make me your Aphrodite, make me your one and only. Don't make me your enemy, your enemy, your enemy. So you wanna play with magic? Shouldn't know what you're falling for. Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse. Are you ready for, ready for a perfect storm, perfect storm? 'Cause what's your mind, what's your mind? There's no going back.
O kuźwa, ale daje po gałach. O tej godzinie to słońce jest tak nisko. Kurczę, nic nie widzę. O, dobra, schowało się. Pozostało powrót do domu. Kurczę, ciekawe, czy nas złapie. Chyba nie, zmrok nas jeszcze nie złapie, bo powinniśmy się wyrobić do dziewiątej. Dzisiaj za zwiedzanie... Dzisiaj zwiedzanie mieliśmy gratis, a całkiem sporo tego było. Przyznam szczerze, że takie opuszczone budowle są ciekawsze niż te takie nowo odrestaurowane. No, trochę takich, trochę takich, aczkolwiek teraz chyba ze względu na to, że to nic nie kosztuje, to będziemy się pakować w takie klimaty.
Wybierz film. Wybierz film.